Sobie to wszyscy do głowy jak najmocniej. Cholesterol jest produkowany przez nasz organizm. Jeśli tylko przyjmiemy do wiadomości, że nasze organizmy nie są błędem, że nasze organizmy nie są głupie i że nasze organizmy mają zdecydowanie większy zasób danych o tym, co się dzieje w naszym organizmie, po to, żeby odpowiednio reagować. Jeżeli tylko zdamy sobie z tego sprawę, to od razu będziemy wiedzieć, że cholesterol w ogóle nie jest zły. Nie ma w ogóle takich określeń. Muszę Wam powiedzieć, że nawet jak idziecie do lekarza i słyszycie, no tak, no, ten dobry cholesterol, no to na szczęście jeszcze jakiś taki mam, ale ten zły cholesterol, no to niestety jest za duży. No więc zacznę Wam od tego. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego w ogóle jak dobry i zły cholesterol. To, o czym mówicie, czyli LDL i HDL, to jest białko transportowe. To jest białko, które transportuje cholesterol. LDL to jest białko, które transportuje cholesterol z wątroby na cały obieg. Natomiast dlatego nazywa się złym, bo dostarcza cholesterol między innymi do naczyń krwionośnych i do tego potem wrócę. Natomiast HDL jest białkiem transportującym cholesterol z powrotem do wątroby, czyli ja to nazywam służby sprzątające. Cholesterol, który został już zużyty, został utleniony, musi być posprzątany, zebrany i odprowadzony z powrotem do wątroby, gdzie, uwaga, z powrotem jest reorganizowany, odnawiany i wątroba z powrotem wypuszcza go na obieg. Więc w ogóle, jeżeli kiedykolwiek znajdziecie się u lekarza, który wam powie coś o złym albo dobrym cholesterolu, to proszę was, wyśmiejcie go, zróbcie to, bo on doskonale wie o tym, że nic takiego nie istnieje i powiedzcie, w którym, spytajcie się, żeby powiedział wam, w którym miejscu jest zły cholesterol. No i teraz właśnie następne, co możecie usłyszeć, to jest ten cholesterol jest zły, który jest w naszych naczyniach, konkretnie w tętnicach, bo on powoduje miażdżycę. Oczywiście jest to następna nieprawda. Po pierwsze, cholesterol do tętnic dociera z tego względu, że jest tam stan zapalny. Jest tam wezwanie po prostu cholesterolu, który jest jak plaster, a właściwie to jest prawdziwym antyoksydantem. Otóż stan zapalny w naszych tętnicach polega na tym, że doszło do zaburzenia ładunku elektrycznego. Wrócę na chwileczkę do tego, żeby Wam to wytłumaczyć, bo to warto wiedzieć. Każda Wasza krwinka czerwona jest naładowana elektrycznie ujemnie. Również wszystkie Wasze ścianki wewnętrzne naczyń naładowane są ujemnie. Zobaczcie, jakie to jest mądre, jakie piękne. Dzięki temu Do naczyń, do ścianek naczyń nie przyczepiają się krwinki czerwone. To samo jest z płytkami krwi i tak dalej. Więc teraz to wszystko może płynąć swobodnie, nie przyczepiając się do ścianek. Niestety w momencie, kiedy dojdzie do jakiegoś zranienia, tak określę, zranienia w środku i odchyli się pierwsza warstwa komórek w naczyniu, pod spodem jest ładunek dodatni. A to dlatego, żeby się warstwy naczynia dobrze trzymały. Ładunek dodatni spowoduje, że krwinki, które są naładowane ujemnie, będą się przyczepiać. W związku z tym zaczyna się tworzyć skrzep, tak? Zaczyna się zaklejanie tego miejsca przez zwykłe przyciąganie elektryczne. I cholesterol, słuchajcie, właśnie spełnia tą rolę, że dostarcza ładunki elektryczne po to, żeby wyrównać tą sytuację i żeby jak najszybciej przywrócić z powrotem bezproblemowe krążenie krwi. To jest niezwykle ważne. Tylko że taki cholesterol faktycznie w tym momencie staje się już bezużyteczny. On leży odłogiem. No i jeżeli leży odłogiem, no to zbiera się go coraz więcej i taki cholesterol faktycznie trzeba zebrać i robi to HDL, cząsteczka, zebrać po to, żeby oczyścić to naczynie w momencie, kiedy się przywróci z powrotem stan równowagi. No ale jeżeli stan zapalny się przedłuża w naczyniach krwionośnych, no to sytuacja się cały czas nawarstwia. Stan zapalny to jest również zakwaszenie. Zakwaszenie środowiskowe. W takim naczyniu krwionośnym dochodzi do zakwaszenia. Każdy stan zapalny to jest zakwaszenie. W związku z tym odpowiedź organizmu na to, żeby uleczyć zakwaszenie, jest dostarczenie zasady. Zasada po to, żeby kwas i zasada stanowi neutralność, tak? Czyli sól po prostu, ale to jest wyrównanie kwasowości. Czym jest właśnie ta zasada dostarczana? Otóż to są jony wapnia. Wapń jest zasadą. W związku z tym, jeżeli mamy przedłużające się stany zapalne w naczyniach krwionośnych, na których jeszcze się odkłada cholesterol, który już jest faktycznie bezwartościowy i jeszcze nie został zebrany, ponieważ ten stan zapalny się ciągle przedłuża i przedłuża, w związku z tym odkładane są również jony wapnia. I to faktycznie zaczyna tworzyć tak zwaną blaszkę miażdżycową. Blaszka miażdżycowa to nigdy nie jest cholesterol. Cholesterol jest mięciuteńki. Blaszka miażdżycowa jest tworzona przez właśnie wapń i stan zapalny, przedłużający się stan zapalny. To teraz powiedzcie, czy podanie jakiegokolwiek leku na to, żeby obniżyć poziom cholesterolu, zmieni sytuację? Otóż gorzej, nie dość, że nie zmieni, to podanie leków na cholesterol Powodują, że nie są produkowane, nie tylko nie jest produkowany cholesterol nasz własny, ale również właśnie te wagoniki transportujące, również ten właśnie HDL, czyli ten, który ma sprzątać. Nie dość tego, sytuacja jest jeszcze gorsza, ponieważ leki te doprowadzają do tego, że nie powstaje również nasz własny koenzym Q10, który jest niezwykle istotny dla przede wszystkim pracy komórek mięśnia sercowego. A przecież statyny podawane są po to, żeby chronić serce. No i cóż my doprowadzamy tymi lekami, które mają nam pomóc po prostu obniżyć tylko numerek w badaniach, doprowadzamy do tego, że stan zapalny w naczyniach, który wywołuje problem, jest nadal problemem, serce jest coraz bardziej obciążane, funkcja sprzątająca w organizmie już nie funkcjonuje i ja to widzę, jak ludzie odstawią na przykład statyny, to się cieszą, no tam o, już mi się poprawił cholesterol i tak dalej, ale ja patrzę, a HDL, właśnie ten dobry, jest nadal bardzo, bardzo niski. I to jest jeden ze skutków długiego stosowania statyn. Ale to jedna rzecz. Słuchajcie, na ten temat cholesterolu i tego, jaki by to miało wpływ na zdrowie człowieka, jak na pewno mogłabym Wam tutaj ze 3 godziny mówić, ponieważ to jest cząsteczka, która jest tak niezwykle ważna w naszym organizmie, żebyśmy w ogóle myśleć mogli o tym, jak ważna jest, to jest potrzebna. Żebyśmy mogli się poruszać, czyli dla każdego naszego mięśnia, dla każdej naszej komórki, dla wszystkich błon komórkowych. Jest to niezwykle istotna cząsteczka, która cały czas musi być dostarczana, cały czas musi być odnawiana. Wątroba cały czas produkuje cholesterol w pierwszej kolejności. Jeżeli my podajemy leki, które blokują ten najważniejszy enzym, który produkuje w wątrobie cholesterol, a my podajemy leki, które po prostu blokują to, to jest właściwie trucizna, nie lek, nie oszukujmy się. To co my robimy dla swojego organizmu w ogóle? Ano blokujemy właśnie całą mądrość naszego organizmu. Blokujemy wątrobę, która jest najważniejszym organem oczyszczania. No i dlatego zresztą sprawdza się przy podawaniu tychże leków, <laughs> sprawdza się właśnie enzymy wątrobowe. Ciekawe, prawda? Że to jest aż tak groźne, że mamy w zaleceniach po wprowadzeniu statyn już po 3 miesiącach sprawdzić enzymy wątrobowe. Jeśli jest wszystko w porządku, to następnym razem po pół roku sprawdzić enzymy wątrobowe. Jak jest wszystko w porządku, no to możemy uznać, że te leki na pewno nie szkodzą wątrobie, co jest oczywiście nieprawdą, bo jak najbardziej zawsze szkodzą.
Także to jest dla mnie bardzo istotne, żebyśmy się, słuchajcie, rozprawili z tak bardzo, bardzo istotnym mitem, jaki jest mit cholesterolowy. Mimo że, bo tak jak powiedziałam na początku, mimo że słyszę to na każdym kroku, że jest od lat już rozpatrywane i już od lat wszyscy się posługują tym hasłem, że to jest kłamstwo z cholesterolem, a i tak przychodzicie do mnie i martwicie się najbardziej z tego tytułu. Powiedziałabym, że codziennie co najmniej z 5 osób się mnie zapyta, a co zrobić z tym cholesterolem? Kochani, nic. Nic nie róbcie z cholesterolem. Ja bym powiedziała, że możecie zwracać na jakiś jeden numerek uwagę w tym całym panelu cholesterolowym. Jeżeli już patrzycie na numerki, to patrzcie, słuchajcie, na trójglicerydy, bo to one są problemem. To trójglicerydy powodują, że wzrasta nam obtłuszczenie wątroby. I obtłuszczenie wątroby, tak zwane niealkoholowe obtłuszczenie wątroby, może już dotyczyć dzieci, <clears throat> może dotyczyć kobiety, które stosują super dietę, wręcz wegetariańsko-wegańską, najzdrowszą, same tylko sałaty jedzą, a będą miały obtłuszczenie wątroby. Właśnie przez to, że nie patrzą na trójglicerydy, cieszą się z tego, że jest cholesterol nisko, bo rzeczywiście będzie nisko wtedy, natomiast będą trójglicerydy pięknie rosły i zupełnie niszczyły organizm. Trójglicerydy, kochani, rosną tylko i wyłącznie od diety węglowodanowej. Okej.